Pamiętajcie, żeby subskrybować, lajkować, będziecie dostawiać powiadomienia o nowych filmach. No i co? I zaczynamy. Witajcie kochani na kanale Grzybki i Wędkarstwo Świętokrzyskie. Dzisiaj jest czwarty albo piąty sierpień dwa tysiące dwudziestego drugiego. Jesteśmy na Młodnikach. Parę kurek przytulonych i patrzcie się, jaki piękny czerwony kozaczek. Piękny. Po naszemu punk. Ale patrzcie się, jaki bydle. Piękna sztuka. Piękna sztuczka, panie. Lecimy dalej, moi kochani. Powiem wam, że bardzo dużo jest kurki na młodnikach. Takiej małej kurki młodej, więc dużo pozostawiałem. Bo ta kureczka jest malutka, także myślę, że dwa trzy dni i będzie prima sort, nie? Bo i takie jeszcze podgrzybki. My na to mówimy podlaszczki, na to mówimy takie. Kilka sztuk wpadło. Tam jest jeden, jeszcze jeden, ale coś ostrość znowu też z tą ostrością. Takie warioty. I jeszcze kilka sztuk. Tam, tam. Parę ich jest. Taki jeszcze siniok wpadł, czyli krasnoborowik. Dość taki spoko. Także go wezmę i lecimy dalej. I taki dywan borówkowy. Żartuję, to nie jest borówka oczywiście. Ale pięknie to wygląda. I słuchajcie, gołąbka, ale już wam pokazywałem w tamtym roku. To jest ta zwykła zielona. A to jest taka zielona z takim takim naroślem, jakby takie kropki macentki. My na nie mówimy szlachetne, bo są bardzo rzadkie te gołąbki. Tu jest druga mała. Bardzo rzadkie i bardzo, bardzo zajebiście smaczne w smaku. Także są dwie. Spoko. Lecimy dalej. Słuchajcie, takie dwa sinioki wpadły. Jak się to mówi? Krasnoborowiki. Taki drugi puzon. Puzony takie brzydkie. Dwa brzydkie, ale, no ale są. Ten ciężki taki. Może być coś z niego. Dobra, tam widzę jeszcze gołąbka jest. Ale lecimy dalej. O, takie dwa bambaryły. Takie dwa bambaryły.
Jakby ktoś chciał rabarbar, to u nas na lesie jest go wpierony. <laughs> Oczywiście żartuję. Ale takie piękne rabarbary rosną. Jest tego wpierony, ale jesteśmy przy rezerwacie. Więc tutaj nie wolno nic robić złego. Lecimy dalej. I kozaczki znowu. O, to są te kurwa grabowe. Jeden. I tutaj dwa jeszcze. One często gęsto są robale, ale
Miśka, chodź. Miśka, patrz, chodź tu.
deszcz pada cały czas. Dziadek woła Biśka.
Miśka.
Kozaczek. Ja nie używam nazw koźlarz, tylko kozak, jak wiecie z naszych filmów. Biśka. Kozak. Piękny.
Gołąbka piękna.
Wyciągniemy go. Kozak. Po naszemu punk. My jeszcze punki mówimy na te właśnie czerwone. Bardzo ładny kozaczek. Nie mogę coś ostrości złapać, ale o, teraz może lepiej. Albo i nie. I lecimy dalej. I następny, czerwony tym razem. Piękny. Dziadek przygolił.
<laughs> Podwójny jakiś.
Podwójny, fajny, no.
No widzisz.
Kurwa, ten telefon ostrości nie może złapać. O, coś zaczyna szwankować.
To, to ja mu tam telefon trzeba wziąć mój.
Lecimy dalej, dam dziadkowi tego.
Nie, nie daj mi tam. To mówię.
I kochani, standardowo. <laughs> Woda jest. Musi być, po takich opadach musi być. Koniec.